Dobra, twój model.
Co mi powiesz?
Że już!
Dobra.
Czekaj. Trzymaj.
Trzymam.
Uwaga, uwaga, rozpoczynamy próbę ogniową.
Trochę za bardzo w dół było.
Teraz będzie kurwa wszystko wiadomo, ej, czy to zadziało, czy nie.
Będzie pierwsze podejście.
Jest dobrze, czy za blisko?
Dobrze, dobrze.
Ale jest trochę za wysoko.
Jeszcze jeden ci dam przelot. Spokojnie.
A spokojnie, niech się wlata najpierw.
Dokładnie, wlataj się, nie? My mamy czas.
Marek, już masz wszystko zezbrojone, tylko naciągnąć.
Tylko naciągnąć.
Ten Tomasz już będzie widział, jak wybuch pójdzie, możemy kliknąć.
Jest dobrze?
Poszła?
No pięknie.
Dawaj drugi zwrot, masz jeszcze jeden garnek.
Pięknie poszła gaśnica.
Jak masz aku, to mów.
Mam, mam.
Możesz bliżej, jak chcesz.
Za wysoko i to by dmuchiwało, nie było czasu zapłonić.
Powolutku, spokojnie.
Dokładnie. No ale zobaczymy, teraz będzie standard, patrz, teraz będzie standard i zobaczymy, jak dupnie standard. Uwaga. Ale słabiej, słabiej, słabiej. Słabiej, kurwa, ja, słabiej. Słabiej, nie, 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 to nie.
Nie. Komin jest fajny. Wiesz, jak gaśnica ładnie poszła.
No, gaśnica pięknie poszła, kurde. Teraz... Ten Tomasz już będzie widział, jak wybuch pójdzie, możemy kliknąć.
Jest dobrze? Możesz bliżej, jak chcesz.
Za wysoko i to by dmuchiwało, nie było czasu zapłonić.
Powolutku, spokojnie.
Dokładnie. No ale zobaczymy, teraz będzie standard, patrz, teraz będzie standard i zobaczymy, jak wypnie standard. Uwaga.
Teraz to co, robimy dwie gaśnice teraz?
Tak jest, teraz dwie gaśnice.
No, a pa jakie kółka lecą z tego.
Czekaj, on musi wylądować. No piękne.
No.
Daj, mam trzy minuty, to se polatam chociaż.
Ale my przejdziemy, wiesz, bo my
No to ale my musimy iść
Dobra.
idziemy się zbroić.
uzbroić, wiesz?
Dobra.
No, to se lataj tu.
Ty se lataj.
Próby udane, na więcej zapraszamy jutro około godziny czternastej. Wielka bitwa powietrzna z y, pokazem pirotechnicznym.
Zbroimy i damy wam znak.
dziesięć minut będzie trwała. dziesięć minut pokazu.
Jak coś, Robert, potrzebujesz, to mów, co nie? To mam gdzieś patrzeć albo coś. Stójcie tam, tam, tam.
Jutro będą wybuchy, ale tutaj też chyba będą.
Ale piękne zdjęcie. Dobre zdjęcie też?
Będzie?
Pięknie, synchronicznie.
No to super.
Tak dobry, dobrym tamtym byłeś. A filmik też jakiś mam, ale to słońce jest, kurde, i on jest czarny.
Pytałeś się, jak szybuję.
No.
No to patrz.
No, ładnie. Ale włącz go, czy już lądujesz? Czekaj, bo ląduje. O!